No i Druid powrócił. Druid powrócił, Wardęga dostarczył nam Pandory tak naprawdę dwa zero, gdzie udowodnił, że Boxdel w pierwszych chwilach po prostu zwyczajnie kłamał. Kłamał na temat tego, że już miał się nie kontaktować z dziewczynami poniżej piętnastego roku życia. Jak się okazało, wysłał absolutnie obrzydliwe foty osobie, która miała lat poniżej piętnastu. A co ciekawe, w całą aferę zaplątany jest jeszcze były rzecznik policji Mariusz Sokołowski. Co teraz będzie groziło Boxdelowi i nie tylko Boxdelowi, bo to nie jedyna osoba, która mogła w tej całej aferze popełnić przestępstwo. Dzisiaj sobie o tym porozmawiamy właśnie w takim wakacyjnym anturażu. Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na kolejny odcinek.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony.
O, dzień dobry.
Jak zwykle Wardęga nas wszystkich zszokował, ale był to mega przemyślany plan. Jeżeli sobie teraz poskładacie to, o czym on mówił wtedy, kiedy niby odchodził z internetu, no to wszystko się teraz dogrywa w zajebistą całość. Wardęga po prostu chciał sobie dać czas i chciał sobie dać czas przede wszystkim na skompletowanie dobrego materiału dowodowego i właśnie to zrobił, bo dowiózł naprawdę zajebiście. O co tak naprawdę chodzi? No pewnie każdy pamięta aferę z zeszłego roku, z okolic końca września, początku października, kiedy Wardęga razem z Konopem obnażyli mega dużą aferę związaną z byciem P D F-em po prostu i chodziło tutaj o Stewarta, czyli o Stu i o Dubiela, który miał mu nagabywać różne młode dziewczyny. W dużym skrócie po prostu Stu miał się spotykać z dziewczynami nawet poniżej trzynastego roku życia, z dziewczynami, które miały dwanaście lat i proponować im w bardzo niewybredny sposób różne rzeczy, które są przeznaczone tylko dla dorosłych, że tak powiem, i wiążą się z no, uciechami cielesnymi. Tutaj muszę ostrożnie dobierać słowa, no bo wiadomo, YouTube. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam do wsparcia mojego kanału i na Patronite, i kliknięciem wesprzyj przy nazwie kanału. Bardzo mi pomagacie w ten sposób, żeby kanał się rozwijał i dziękuję wszystkim patronom, którzy właśnie mnie wsparli. Link do Patronite'a i do kliknięcia wesprzyj w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. No, no i po tej całej aferze jeszcze tam właśnie wyszło właśnie w Pandorze, że Boxdel też tam miał pisać do dwóch dziewczyn, które miały właśnie około czternastu lat, jakieś tam niewybredne wiadomości, ale generalnie było to niczym w porównaniu z tym, co zrobił Stu i szczerze mówiąc, ja też trochę Boxdela wybieliłem, że tutaj nie można mierzyć go jedną miarą z nimi, no bo to tylko gówniarski jakiś tam wybryk, Boxdel wtedy miał dziewiętnaście lat, jak pisał to do tych dziewczyn, ta różnica wieku nie była jakaś duża, no i faktycznie w ogóle Boxdelowi się udało tak, nawet, nawet nie powiedziałbym, żeby dostać rykoszetem, gdzieś ta kula po prostu po nim się ześlizgnęła, a potem w ogóle Boxdela zaczęli do, zapraszać do podcastów, Boxdel nagrał taki ckliwy filmik z Olą, do której potem wrócimy, która najpierw go niby oskarżała o coś tam, ale potem na filmie Boxdela wszystkiego się wyparła i kłamała według mnie w żywe oczy. No i generalnie Boxdel nie chciał, nie wiedział.
Kurwa. Oczywiście, że nie.
Mówił, że już się absolutnie nie kontaktował z żadnymi dziewczynami, że to były tylko dwie takie sytuacje, no i git. No tylko że Wardęga dochodzi potem do informacji, że Boxdel jednak kontaktował się z dziewczyną i to kontaktował się z dziewczyną w dużo gorszych okolicznościach niż z tymi ostatnimi, bo tutaj gówniarskimi odzywkami, jakimiś gówniarskimi tekstami tego już nie można nazwać, <laughs> ponieważ okazało się, że Boxdel, oprócz tego, że pisał z nią w taki sposób no zaczepliwy, kokieteryjny, to też wysłał jej zdjęcie przyrodzenia. I co ciekawe, najpierw Boxdel powiedział, że wysłał jej zdjęcie swojego przyrodzenia, a potem jak cała sprawa miała się wydać, jak już się zaczęło robić wokół niej gorąco i ta dziewczyna gdzieś się skontaktowała z powrotem z Boxdelem, no to się okazało, że Boxdel stwierdził, że fakt, wysłał jej takie zdjęcie, ale to nie było zdjęcie jego przyrodzenia.
Ja, mm.
No okej, tylko że czy dla prawa karnego to cokolwiek zmienia? No już Wam odpowiadam, że nie. Za wiele to dla prawa karnego nie zmienia, ponieważ niezależnie jakie treści prezentujemy małoletniemu, czy to są treści nagrane, czy zrobione przez nas, czy to są treści znalezione w internecie, jeżeli są to treści pornograficzne, to dalej popełniamy przestępstwo. Nie możemy wysyłać takich treści małoletniemu, nawet jeżeli one nie są nasze. I mówi o tym artykuł chyba najczęściej przytaczany przez E C P U Polska, czyli artykuł dwieście, paragraf trzy. Kto małoletniemu poniżej lat piętnastu prezentuje treści pornograficzne lub, lub udostępnia mu przedmioty mające taki charakter albo rozpowszechnia treści pornograficzne w sposób umożliwiający takiemu małoletniemu zapoznanie się z nimi, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Więc w tym momencie, jeżeli to się udowodni, to Boxdelowi grożą trzy lata więzienia tylko za ten artykuł, a chyba nie muszę wam mówić, że nie byłby najbardziej popularną osobą, która by siedziała w więzieniu, jeżeli by siedziała za coś takiego. No, raczej by go nie lubili ani strażnicy, ani więźniowie. Jeżeli zwrócicie, to w paragrafie trzecim nie ma nigdzie napisane, że to mają być nasze treści. Jeżeli będziemy takie prezentować małoletniemu, to możemy być skazani na trzy lata więzienia. I według Wardęgi coś takiego właśnie Boxdel miał zrobić, zresztą to sam potwierdził gdzieś tam w rozmowie z tą dziewczyną, w zapisach rozmowy, które ma zabezpieczone Wardęga. No i teraz, co ciekawe, co przema... No i teraz co ciekawe, wracamy do Olciak dziewięćdziesiąt trzy. Jest to dziewczyna, która gdzieś tam była kiedyś w Boxdelu zakochana, no i najpierw zrobiła taki dość sławny wywiad, gdzie tam oskarża różnych ludzi, może nie wprost, ale generalnie, że taka afera istnieje, że takie rzeczy się dzieją, tylko że przed tym jak Olcia miała jechać do prokuratury, to okazało się, że zamieszkała u Boxdela i co mnie jeszcze bardziej urzekło, Boxdel w absolutnie nieskrępowany sposób przyznał się do tego, że chciał Olcie przekupić, żeby nie mówiła takich rzeczy na niego i nawet rzuca tam sumę, mówi, że miał przygotowane dla niej nawet trzysta tysięcy złotych, więc próbował tych ludzi przekupywać. Jeżeli byłby niewinny, czy próbowałby coś takiego zrobić? Mm, nie wiem, wydaje mi się, że prawda się obroni w takiej sytuacji, no ale okej.
To tu nic.
Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o to C F M M A. Ja święty nie jestem i doskonale o tym wiecie, że jest to jakieś tam moje guilty pleasure i zdarza mi się oglądać. Nigdy bym w tym nie uczestniczył. Miałem jakieś propozycje walk w galach freak fightowych, akurat chyba nie w Fejmie, nie pamiętam już kto tam do mnie pisał, ale generalnie miałem, każdą odrzuciłem, nie, da, nie taplałbym się w tym bagnie. Natomiast to święty nie jestem, zdarza mi się to oglądać. Tylko że mega śmieszy mnie zachowanie Pasternaka, nie wiem czy wiecie, to jest właśnie jeden z prezesów Fame M M A, który mówił, że nie, że nie będzie podawać ręki w ogóle Boxdelowi, że sam ma córkę, że nie poda Stu, nie poda Boxdelowi ręki, po czym jak się cała sytuacja wydała i Wardęga zrobił materiał, to Pasternak wydzwania do Wardęgi i straszy go, że tam zapisy kontraktu, że tutaj oskarża Boxdela. No dla mnie to jest śmieszne, to jest po prostu gość, który jak tylko może zarobić, to sobie zarobi, a to co on se tam pisze, to se pisze. No ale jak wchodzą pieniądze w grę, no to już zapomina chyba, że ma tą córkę i wydzwania do Wardęgi, że nie taka była umowa i że ma tutaj nie mówić o Boxdelu złych rzeczy. Nawet jeżeli on robił złe rzeczy, to ma o tym nie mówić, bo taka była umowa. Kolejna sprawa. Nie wiem, czy wiecie, i to jest dla mnie sprawa chyba najciekawsza z tego wszystkiego. Znaczy ja nie odejmuję tego, że Boxdel zrobił straszną rzecz najprawdopodobniej, ale czy pamiętacie, kto to jest Mariusz Sokołowski? Mariusz Sokołowski to jest gość, nomen omen całkiem niezły rzecznik prasowy według mnie, kiedyś był całkiem niezłym rzecznikiem prasowym, ale w dwa tysiące piętnastym, mówię, że rzecznikiem prasowym policji, ale w dwa tysiące piętnastym roku odszedł na emeryturę. No i w tej całej rozmowie, którą upublicznia Wardęga, pada coś takiego jak Sokół. I jak się okazuje, tym sokołem jest pan Mariusz Sokołowski. Pan były policjant, w ogóle w stopniu inspektora, czyli pułkownika, bardzo wysoko sobie pan zaszedł. Zresztą możemy sobie przeczytać. Mariusz Sokołowski, urodzony w siedemdziesiątym trzecim roku, polski policjant, historyk, inspektor policji w stanie spoczynku. W latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące piętnastego rzecznik prasowy komendanta głównego policji, doktor nauk humanistycznych, wykładowca Wydziału Nauk Politycznych i Studiów Międzynarodowych Uniwersytetu Warszawskiego. No, więc pan policjant potem sobie założył, zresztą też tutaj mam wyciągnięte prosto z Wikipedii, wraz z Michałem Wiórkiewiczem założył firmę konsultingową R cztery S, której wspólnikiem w październiku dwa tysiące siedemnastego roku został Adam Hoffman. No właśnie, i on sobie prowadzi taką agencję, no, plus minus P R-ową, gdzie wspomaga jakby te agencje, które sobie u niego wykupią jakieś usługi i między innymi właśnie Mariusz Sokołowski miał pomagać im aferę uciszać, czy tam promować niektóre rzeczy i tak dalej. No, panie były policjancie, jeżeli chodzi akurat o te osoby, no to trochę słabo i szczerze mówiąc mega mnie to zdziwiło, bo ja akurat tam do Sokołowskiego jakichś złych uczuć nie miałem i tak jak mówię, uważałem go za całkiem niezłego rzecznika swojego czasu. Ale tak jak powiedziałem, nie są to jedyne osoby, które według mnie mogły popełnić tam przestępstwo. Ponieważ w ogóle Boxdel, co jest dla mnie szokujące, przyznał się do tego, że Wardęgę zastraszał i zaraz też do tego wrócimy, bo Wardęga tutaj po prostu zrobił szachy pięć D z tym zastraszaniem. No w każdym razie jednymi z takich bardzo wziętych, powiedzmy, może nie youtuberów, ale osoby medialne internetowo i szczególnie freak fightowo, no to są bracia Tyburscy. I bracia Tyburscy właśnie byli jednymi z tych, którzy tam Boxdela mocno pocieszali i mocno tam go próbowali jakoś wybielić tak naprawdę, no inaczej tego nie można powiedzieć. I była tam taka akcja z Tyburskimi, że oni sobie mieli budować dom i ten dom miał być na cele charytatywne, tam mieli cały dzień po prostu zapierdalać na placu budowy, co się w ogóle okazało potem nieprawdą z tego, co mówił Boxdel, że oni to tylko robili pod publikę, przyjeżdżali tam raz na dwa tygodnie porobić sobie zdjęcie, że tam niby coś robią dla sponsorów, a okazało się, że wcale tam nie pracowali, no ale media to oczywiście podchwycili, zresztą mogliśmy przeczytać takie nagłówki jak Freak Fighterzy pokazali wielkie serca, pomógł im piłkarz Legii, Paweł i Piotr Tyburscy znani są z występów w galach freakowych. Wielkimi krokami zbliżają się ich występy na Fame M M A dziewiętnaście, w trakcie przygotowań wsparli szczytny cel. Obaj pomogli w budowie domu dla samotnej matki trójki dzieci. No jak się okazało, nie do końca tak było, w ogóle dom miał pójść na <laughs> loterię, co jest śmieszne. I według Boxdela sami Tyburscy mieli być mega przekrętami, mieli tam strasznie kręcić, próbować ugrać jakieś swoje lody i nawet założyć fundację, żeby sobie te pieniądze móc przeprać. Słuchajcie, jeżeli osoba twierdzi, że przelewa na przykład pieniądze na fundację i będzie pomagała chorym dzieciom, czy tam nawet tej matce, co, co tam ten dom miał na nią iść, a okazuje się, że idzie na coś innego, no tutaj w tym momencie, jeżeli to jest oczywiście prawda, to Tyburscy popełnili nic innego jak zwykłe oszustwo z artykułu dwieście osiemdziesiąt sześć, bo jeżeli ja myślę, że przelewam na biedne dzieci, a potem to idzie do kieszeni na przykład Tyburskich, no to sorry, ale to jest przestępstwo. Kto w celu osiągnięcia korzyści majątkowej doprowadza inną osobę do niekorzystnego rozporządzania własnym lub cudzym mieniem za pomocą wprowadzenia jej w błąd, albo wyzyskania błędu lub niezdolności do należytego pojmowania przedsiębranego działania, podlega karze pozbawienia wolności do lat ośmiu. Więc mam nadzieję, że jeżeli sytuacja okaże się, że Paweł Tyburski i jego brat będą winni, to zostaną pociągnięci do odpowiedzialności. Nie liczyłbym tutaj na karę ośmiu lat pozbawienia wolności, bo to jest raczej kara przeznaczona dla osób, które już wcześniej popełniały takie przestępstwa, są takimi rasowymi oszustami. Nie mówię, że oni nie są, może są, może nie są, nie wiem. No ale jeżeli by to była prawda, no to jest to wyjątkowo obrzydliwe i to jest kolejny gdzieś tam jakiś poziom tej Pandory, bo jak widzę, ta Pandora to po prostu rozchodzi się promieniście. To jest tak, że jest jakieś centrum, gdzie jest ta afera P D F-owa i tutaj sobie takie różne odnogi tam odchodzą i potem się okazuje, że tutaj nie tylko Boxdel jest winny, nie tylko Stu jest winny, nie tylko Dubiel jest winny, tylko okazuje się, że nagle się pojawiają jacyś Tyburscy, potem się pojawiają jeszcze jakieś groźby wobec Wardęgi, zmuszanie do określonego zachowania i o czym właśnie teraz? No właśnie, i to mnie rozpierdala kompletnie, że Boxdel bez żadnego skrępowania przyznaje się do tego, że szantażował Wardęgę. I nawet zgłaszali się do niego ludzie, no tak, między wierszami gdzieś tam było powiedziane, że to mogli być Tyburscy, że to mógł być Kira tak zwany, czyli szef ochrony Fame M M A, taki ziomeczek, taki niższy, grubszy i właśnie on jest, on jest tym szefem ochrony i że on miał w ogóle wydzwaniać gdzieś tam, że może jechać i porozmawiać z Wardęgą na ten temat. No w domyśle po prostu go przyszantażować i grozić mu, że jak, jak Boxdel tam będzie gdzieś zamieszany w tę całą aferę, że jak o tym powiedzą, no to wtedy Wardędze się może coś stać. I co ciekawe, w ogóle Wardęga dzwonił ostrzec Konopa, bo dowiedział się, że tak może być. Konop mu na początku nie uwierzył, a potem się okazało, że Nitro powiedział, że to była prawda. Nie będę tutaj się wdawać w jakieś tam szczegóły, zresztą jak chcecie, to zapraszam na Kanał Sylwka, on tam wszystko dokładnie opowiada. W każdym razie Boxdel bez skrępowania <laughs> powiedział na podcaście, gdzie Wardęga go zaprosił, że tak, że była taka sytuacja, że gdzieś tam szantażował Wardęgę, że mówił, że jak będzie przyparty do muru, no to nie będzie miał innego wyjścia i że tam jeszcze zobaczy. Nie było tam powiedziane konkretnie, jakie padły słowa, ale jeżeli ktoś grozi komuś popełnieniem przestępstwa na jego niekorzyść, no to w tym momencie, w ogóle w takiej sytuacji, kiedy kogoś się szantażuje i jeszcze mu się grozi, no to można popełnić tak naprawdę dwa przestępstwa. I w tym momencie Boxdel mógł się dopuścić albo jednego, albo drugiego, albo dwóch naraz. Bo po pierwsze mamy groźbę karalną, to grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa na jej szkodę lub na szkodę osoby dla niej najbliższej. Jeżeli groźba wzbudza w osobie, do której została skierowana lub której dotyczy uzasadnioną obawę, że będzie spełniona, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Tylko że najczęściej to się pojmuje tak, że to musiałaby być taka typowa groźba. Porysuję ci samochód, yy, pobiję cię i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, o co mi chodzi. Nie wiem, czy by sobie pozwolili na coś takiego, ale artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden, czyli zmuszanie do określonego zachowania, już daje większą swobodę do interpretacji takiego czynu przestępczego. Artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden. Zmuszanie do określonego zachowania, utrudnienie korzystania z lokalu mieszkalnego. Paragraf jeden. Kto stosując przemoc wobec osoby lub groźbę bezprawną zmusza ją lub inną osobę do określonego działania, zaniechania lub znoszenia, podlega karze pozbawienia wolności do lat trzech. Więc w tym momencie jak najbardziej, no bo chcieli w domyśle Wardęgę przymusić do tego, żeby nie publikował takiego nagrania, albo żeby część tego nagrania wyciął, część tego nagrania, gdzie miał znajdować się Boxdel, i Boxdel przyznał się do tego, że coś takiego chciał zrobić, albo coś takiego zrobił na podcaście Wardęgi. I tutaj, i tutaj właśnie wjeżdżają te szachy pięć D, które rozegrał Wardęga, i tutaj naprawdę, jeżeli Sylwek będziesz to oglądać, w co wątpię, to chapeau bas, bo to było genialne. Słuchajcie, Wardęga w tym momencie, bo to jest jedna wielka połączona sprawa, ta cała Pandora, czyli sprawa Stu, Dubiela, sprawa tych wszystkich dziewczyn, które tam są, to jest wszystko spięte w jedną sprawę, która ma dwa tysiące stron akt i dziesięć tomów. Tylko że dostęp do czegoś takiego, żeby sobie przeglądać, kopiować, zaglądać, kto tam coś powiedział, mają tylko strony postępowania. Stroną jest między innymi podejrzany do postępowania przygotowawczego i osoba pokrzywdzona. I w tym momencie Wardęga, zapraszając go do podcastu, gdzie Boxdel przyznał się do tego, że mógł szantażować Wardęgę, zrobił z niego pokrzywdzonego w sprawie, bo Wardęga poszedł, złożył zawiadomienie, że taka sytuacja była i Wardęga w tym momencie stał się pokrzywdzonym. A kto może mieć dostęp do akt, kserować je, przeglądać, co powiedziały inne osoby, Fagata, inne powzywane osoby na miejsce? No właśnie pokrzywdzony. I w tym momencie Wardęga rozegra ich po prostu jak partię szachów, bo przez to, że Boxdel się u niego wyspawał i przez to, że Wardęga go zaprosił, Wardęga teraz ma dostęp do pełni akt. I mówi o tym bezpośrednio artykuł sto pięćdziesiąt sześć kodeksu postępowania karnego. Przeglądanie akt sprawy, czytanie odpisów kserokopii stronom, obrońcom, pełnomocnikom i przedstawicielom ustawowym udostępnia się akta sprawy sądowej oraz daje możliwość sporządzenia z nich odpisów lub kopii. A tak jak mówię, jedną ze stron jest osoba pokrzywdzona, którą jest Wardęga. Tutaj naprawdę Sylwester, no szachy pięć D. Szachy pięć D. Nie jestem w stanie pojąć, jaki ten ziomek jest łebski. No, można go lubić, można go nie lubić, ale nie można mu odmówić, yy, kurwa, po prostu sprytu. To, to było zagranie level master.
Tak było.
No i tak, były tam też pieniądze właśnie dla Oli, no ale o tym już mówiliśmy, może nie będziemy do tego wracać. Jeżeli Boxdel czuje się taki niewinny i uważa, że nic złego nie zrobił, no to po co próbował przekupić Olę? I w ogóle Rozwala mnie to, nie wiem, ten gość po prostu, on się <laughs> nie uczy na swoich błędach. Po co on o tym mówił? Mógł o tym po prostu nie mówić. Jeżeli uważał, że to by było niepotrzebne, a sytuacja i tak się gdzieś tam rozmyła i jej już jakby nie ma, to po co o tym mówił? No chyba że chciał zrobić takie wyprzedzające uderzenie przed tym, jak na przykład Ola by się wyspawała o tym. No nie wiem, ale no to po prostu było głupie. Wydaje mi się, że osoba, która byłaby kompletnie niewinna, to nie, nie, wyła, nie wykładałaby... Słuchajcie, jeżeli by to było jeszcze, nie wiem, tysiąc złotych, pięć tysięcy, ale trzysta tysięcy złotych? Jak komuś musi zależeć, żeby ktoś zamknął mordę, żeby mu wyłożyć trzysta tysięcy pęgi na stół i powiedzieć, słuchaj, masz to, nie odzywaj się, nie było tematu, zapominamy o mnie. Nie było mnie w tej całej aferze. No kurwa mać. No i na końcu Wardęga sugeruje jeszcze jedno popełnienie przestępstwa. Tutaj właśnie mówiąc o tym, jak rozegrał to wszystko, że tam ma teraz dostęp do akt, rzuca takie coś, rzuca w ogóle wypowiedź Fagaty, że tam, a ona tylko wie, co powiedziała prokuratorowi i pan prokurator. No ale właśnie Wardęga mówi, nie, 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 hola, hola, ja teraz też mam dostęp do akt. I rzuca coś takiego. Rzuca artykuł dwieście trzydzieści trzy kodeksu karnego i właściwie reszty nie dopowiada. Artykuł dwieście trzydzieści trzy kodeksu karnego to nic innego, moi drodzy, jak składanie fałszywych zeznań. Kto składając zeznanie mające służyć za dowód w postępowaniu sądowym lub w innym postępowaniu prowadzonym na podstawie ustawy zeznaje nieprawdę lub zataja prawdę, podlega karze pozbawienia wolności od sześciu miesięcy do lat ośmiu. Czyżby Fagata lub ktoś inny mógł powiedzieć tam nie do końca prawdę i Wardęga już o tym wie, ale czeka z tym wszystkim, żeby nam to powiedzieć, żeby to wszystko miało ręce i nogi? Może, nie zaprzeczam, choć się domyślam. No bo po co by to robił? No to jest sytuacja jest ewidentna. Ktoś tam musiał ściemniać w aktach, Wardęga się o tym dowiedział po tym, jak uzyskał do nich dostęp i teraz po prostu trzyma wszystkich za jaja i jeszcze zabezpieczył się w ten sposób, że powiedział, że jeżeli coś by mu się stało, to on już ma zaplanowane wrzucenie tych filmów na trzech różnych kanałach. W sensie, wiecie, na YouTubie możecie sobie za, zaplanować, ja na przykład mógłbym zaplanować, żeby ten film się wrzucił w poniedziałek o godzinie siedemnastej, tak? I ja to mogę zmieniać, że na przykład się wrzuci we wtorek, w środę i tak dalej. I on podobno ma zaplanowaną publikację wszystkich rozmów, innych filmów na ten temat, więc jeżeli by się coś stało i on by nie zmienił daty publikacji, to to by się po prostu wrzuciło. Czy to jest prawda, czy to jest nieprawda, nie wiem, ale zagranie jest naprawdę dobre, choć nie wydaje mi się, znając yy, tą przebiegłą bestię, że tak powiem, żeby to nie była nieprawda. Pewnie tak zrobił i no, jakby mu się coś stało, to by to, by to wszystko wyszło na jaw. No i podsumowanie, no czy wrócę do tego po raz trzeci, czy wierzę w to, że Boxdel mógł to zrobić? Wierzę w to, że mógł to zrobić, ale nie będę tutaj sądować przed wyrokiem sądu i przed postępowaniem przygotowawczym, bo to bez sensu, można się na tym przejechać, ale po co miałby przekupywać ludzi, po co miałby nocować tą całą Olcię u siebie w domu przed zeznaniami w prokuraturze? No ludzie, to poskładajcie kropki. Dlaczego Ola zmieniła nagle nastawienie? Też możemy się tylko domyślać. No, czy przez pieniądze, czy może przez jakiś dalszy romans z Boxdelem. Nie mam pojęcia. W każdym razie to trzeba przyznać, no Wardęga odpierdolił szachy pięć D. Mega szacunek, bo to, to było planowanie nawet nie w, w kwestii dni, tygodni, tylko miesięcy. To było planowanie na miesiące działań po prostu, to co zrobił Wardęga. Także zdecydowanie kozak i No chapeau bas, tak jak mówię, można go lubić, nie lubić, ale to, co zrobił, to mistrzostwo świata. No i tyle, czekamy dalej, dajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się z moją interpretacją prawdą, dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Ja zapraszam jeszcze raz do wsparcia mojego kanału na Patronite i kliknięciem wesprzyj. Zapraszam na mojego TikToka, Instagrama, grupę na Facebooku Piekarnia Sierżanta. Trzymajcie się i hej.